Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Księże Robercie, wielka radość tutaj w Pruchniku, ale też wielka radość u pielgrzymów, którzy podjęli dzisiaj trud pielgrzymowania podczas pierwszego dnia czterdziestej pierwszej Przemyskiej Archidiecezjalnej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę.
Tak, był to piękny dzień, który rozpoczął się od wyjścia grup pielgrzymkowych, ale to wyjście było w deszczu, w jakimś tam mrzawce, a okazuje się, że dzisiaj ten dzień zakończył się nawet pięknym słońcem, które prześwituje przez chmury.
A teraz chcemy Państwu zafundować piękny obraz pruchnicki, bo spoglądamy na taką, powiedzmy, górsko-nizinną krainę pruchnicką, pięknie zieloną. No, widzimy, że słońce powoli zachodzi. Jesteśmy przy gościnnej plebanii, bo ci, którzy doszli tutaj, też korzystają z gościnności księdza proboszcza, księdza prałata, księdza Piotra Kandefera. Kapłani, którzy towarzyszyli naszym pątnikom, zostali przyjęci, aby wzmocnić te siły, które może opadły wspólną kolacją. Pielgrzymi nasi udali się już do swoich domów, bo jak sami wiemy, obecnie nie ma <clears throat> okazji na noclegi. Potrzeba właśnie wrócić do domu, aby kolejnego dnia podjąć sztafetę w naszym pielgrzymowaniu.
Pięknie się składa, że właśnie ten dzień kończy się tutaj w Pruchniku i ten dzień w Pruchniku kończą trzy grupy. Dwie grupy, które wyruszyły dzisiaj z Przemyśla. Jest to grupa świętego Kazimierza oraz grupa świętego Jacka oraz grupa świętego Józefa, która wyruszyła dzisiaj z Radymna.
Obie grupy rozpoczęły pielgrzymowanie mszą świętą o godzinie siódmej w Archikatedrze Przemyskiej. Na pątniczy szlak pielgrzymów wyprawił ksiądz arcybiskup Józef Michalik, natomiast w Radymnie tę posługę podjął ksiądz arcybiskup Adam Szal, metropolita przemyski, który jako pielgrzym podejmuje ten czas właśnie rekolekcji w drodze, aby towarzyszyć swoim diecezjanom od Przemyśla do Jasnej Góry.
I jest to też piękne, jak co roku wspominamy, co roku o tym mówimy, że właśnie ksiądz arcybiskup idzie na pielgrzymce razem z nami, idzie pasterz ze swoimi owcami i myślę, że to jest też no, taki wyznacznik piękny naszej przemyskiej pielgrzymki.
A jeżeli Przemyskiej, to wróćmy do Przemyśla i zobaczmy, w jaki sposób wystartowali pielgrzymi w tej pierwszej grupie. Dzisiaj ten przywilej miała grupa świętego Kazimierza. Obecnie widzimy właśnie, jak pielgrzymi z radością, mimo jeszcze takiego niepewnego nieba, wyruszają, machają, pozdrawiają, śpiewają, bo chcą właśnie obrać cel, jakim staje się Jasna Góra. Piękny to obraz, księże Robercie.
Tak, piękny obraz, piękne doświadczenie też tam na miejscu było w Przemyślu, kiedy mogliśmy podziwiać i widzieć wyjście tych grup. Drugą grupą, która wyruszyła z Przemyśla, to była grupa Świętego Jacka, którą też teraz widzimy. I właśnie ta grupa Świętego Jacka jako druga dzisiaj z Przemyśla podążała przez tą całą trasę tutaj do Pruchnika.
Z pięknym banerem, z hasłem wierzymy, pielgrzymi wyruszyli na drogę, ufając, że właśnie doświadczą wielu łask za przyczyną Maryi. Piękna bazylika archikatedralna jeszcze maluje się w tle, a obecnie wracamy już do Pruchnika, bo tak było rano.
Tak, tak było rano, tak te dwie grupy wyruszyły z Przemyśla, ale warto też przypomnieć, że wyruszyła jeszcze jedna grupa z Jarosławia, grupa Świętego Brata Alberta, którą też widzimy na ulicach Jarosławia w tym momencie. I właśnie grupa Świętego Brata Alberta dzisiaj dotarła już do Białobrzeg koło Łańcuta, więc też spory kawałek drogi mieli do przejścia. Widzimy, w Jarosławiu padało, mokra droga, a zapewne teraz jak dotarli do Białobrzeg, na pewno no, ta pogoda się troszeczkę zmieniła.
Były oklaski, więc na pewno wielka radość. No, wspominamy przewodnika szczególnego, który w tej grupie miał okazję wędrować, księdza, księdza prałata Mariana Reichla, który właśnie odszedł do wieczności w tym roku, który towarzyszył pielgrzymom wędrującym właśnie pod znakiem świętego brata Alberta.
Ta grupa wyjątkowo wyrusza z kościoła Matki Bożej Królowej Polski. Jest to kościół, który zbudował sam ksiądz prałat Marian. Za niego w czasie tej pielgrzymki sprawowane są też msze gregoriańskie, dlatego pamiętamy w modlitwie o zmarłym księdzu prałacie Marianie Reichlu. Nie zapominamy też o księdzu prałacie Tadeuszu Białym, jak również o pielgrzymach, którzy odeszli do wieczności. Niedawno temu też proboszcz z Krzemienicy, ksiądz Jerzy Rojek, również pielgrzym, przewodnik grupy świętego Józefa, odszedł do wieczności. Na pewno chcemy o nich tutaj wspomnieć, gdyż jesteśmy im wdzięczni za ten trud, który przed laty podejmowali, a tę pielgrzymkę też w tym znaku pamięci o duszach, które już przeszły do wieczności, chcemy ofiarować.
Myślę, że trzeba też wspomnieć w sposób szczególny dzisiaj, że wyruszyła również z Leska grupa świętego Andrzeja i również wędrowała w tym pierwszym dniu pielgrzymki.
Tak, grupa świętego Andrzeja, która wystartowała z Leska, dotarła do Strachociny. To też szczególny znak, myślę, dla tej grupy bieszczadzkiej, gdyż patronuje jej święty Andrzej Bobola, więc ten pierwszy noclegowy postój, jak niegdyś to bywało, odbywał się w Strachocinie. Stąd celem pierwszego dnia staje się to miejsce szczególnego kultu czci świętego Andrzeja Boboli, który tej grupie bieszczadzkiej patronuje.
Ten dzień pełen emocji, pełen radości, pełen modlitwy. Jak ten dzień wyglądał na trasie? Myślę, że warto zwrócić uwagę. Mamy na przykład teraz nagranie grupy świętego Jacka, która wędrowała właśnie tą trasą z Przemyśla tutaj do Pruchnika. Bardzo piękny czas, wiele modlitwy, między innymi rozmawiając nawet z osobami, które wędrowały tą drogą, no to właśnie mówiły, że jest to szczególny moment, kiedy mogą jeszcze bardziej zbliżyć się do Chrystusa, kiedy mogą też zawierzyć swoje życie Matce Bożej.
Udało się nam uchwycić właśnie, zarejestrować obraz także z naszego wozu radiowego, więc jak sami Państwo widzą, wiele okazji ku temu, by naszym pielgrzymom towarzyszyć. Jak dobrze Państwo zauważyli, teraz już grupa świętego Kazimierza w drodze z Przemyśla do pierwszego postoju w Łętowni, bo ta Łętownia to upragnione śniadanie po wyjściu z Bazyliki Archikatedralnej dla grup przemyskich, gdzie nie brakuje kolorowych kanapek, gdzie nie brakuje kompotu, no i przepysznych ciastek, które to akurat przygotowują mieszkańcy Łętowni, a w tle nasz wóz transmisyjny, który przemierza szlaki. No i widzimy pielgrzymów, którzy zdążają bardzo odważnie, na czele sam ojciec Kazimierz Szymczycha, werbista, nasz pielgrzymkowy kaznodzieja.
Myślę, że trzeba tutaj też zaznaczyć, że na naszej trasie nie brakło modlitwy, o której już wspominaliśmy, ale właśnie tutaj chodzi o modlitwę Anioł Pański. Dzisiaj w czasie tej modlitwy towarzyszyliśmy grupie świętego brata Alberta właśnie z Jarosławia. W Ujezdnej koło kościoła mogliśmy uczestniczyć w tej modlitwie, modlitwie Anioł Pański. Przed tą modlitwą takie słowo skierował do nas taką refleksję dotyczącą rodzin, a szczególnie właśnie związa- z tematem związanym Kościół w, w tej posłudze dla rodzin. Myślę, że to jest też ważne, abyśmy pamiętali, że Kościół jest w służbie dla rodziny, że rodziny również są dla Kościoła. To wszystko się bardzo mocno łączy. I tutaj ksiądz doktor Marek Machała bardzo mocno tutaj zaakcentował właśnie tą rolę rodziny w życiu Kościoła. I później odbyła się właśnie modlitwa Anioł Pański, modlitwa Anioł Pański, którą również poprowadził ksiądz doktor Marek Machała wraz z częścią grupy, grupy świętego brata Alberta, bo większość grupy w tym momencie właśnie wyruszała z postoju w Ujezdnej w dalszą drogę.
Piękny obraz Matki Bożej tam w tle, ta figura i tak jak księże Robercie wspomniałeś, rozważanie, które dotyczyło rodziny w służbie Kościoła, bo będziemy Państwu towarzyszyć codziennie podczas tej modlitwy Anioł Pański w poszczególnych grupach i będziemy podejmować rozważania, które dotyczą rodziny. Przeżywamy rok rodziny, Amoris Laetitia ogłoszony przez papieża Franciszka. No i pięknie się stało, że akurat to dzisiejsze rozważanie podjął ksiądz Marek, który jest dyrektorem Wydziału Rodzin, Duszpasterstwa Rodzin w naszej archidiecezji przemyskiej. No i w tym znaku chcemy omadlać właśnie rodziny. Jak widać, pielgrzymi, którzy idą w tejże grupie, <clears throat> też idą rodzinnie. Dzisiaj była piękna okazja ku temu w wielu grupach, w grupie świętego Kazimierza, w grupie świętego Jacka, świętego Józefa, świętego Andrzeja, no i świętego brata Alberta, wyruszyć właśnie rodzinnie. Niedziela dała taką piękną sposobność, aby nie zabrakło dzieci, rodziców. Dla mnie takim pięknym znakiem dzisiaj było, kiedy widziałem wielu małżonków trzymających się za ręce, pielgrzymujących właśnie razem. I to myślę, że takie ujmujące, że małżonkowie są razem, nie boją się tego znaku, no jednak są związani z sobą i myślę, że to rozważanie, które będziemy podejmować w czasie tej pielgrzymki, będzie nas uwrażliwiać na wartość rodziny. Stąd zapraszamy Państwa już każdego dnia, tuż przed dwunastą, tak dziesięć minut przed godziną dwunastą, na rozważanie, na refleksję, którą będziemy podejmować dotyczącą rodziny, później modlitwa Anioł Pański i w końcu rozmowy z pielgrzymami danej grupy, która tej modlitwie będzie towarzyszyć.
Oczywiście na pewno nie może zabraknąć na trasie pielgrzymkowej konferencji, którą wygłosił ojciec Kazimierz Szymczycha. I tak każdego dnia będziemy mogli właśnie wsłuchać się w tą konferencję, na, w każdy temat, który będzie poruszał ojciec Kazimierz, będzie nam przedstawiał, pomagał nam w rozumieniu, w zdobywaniu właśnie pewnej też wiedzy religijnej, też pewnego doświadczenia do tego, aby spotkać się z Maryją już na Jasnej Górze.
Państwo widzieli to spojrzenie na Łętownię. Tam miałem okazję z ojcem Kazimierzem podjąć refleksje, które dotyczyły dzisiejszego spotkania. Konferencja związana była z tematem Eucharystia jako szczyt i źródło życia, także na szlaku pątniczym każdego pątnika. Ojciec Kazimierz zaznaczył te kwestie dotyczące Eucharystii i y, wspomniał, że kolejne nasze spotkania będą dotyczyć elementów tej Eucharystii, która jest celebrowana, bo w takim spojrzeniu cały Kościół w Polsce przeżywa obecny rok duszpasterski, również i na szlaku pielgrzymim nie zabraknie nam tej refleksji, zwłaszcza podejmowanej przez ojca Kazimierza, jako tego, który staje się naszym specjalistą od Eucharystii. Rok ubiegły nam to bardzo pięknie pokazał i w tym roku również o to samo ojca poprosiliśmy. Chcemy właśnie podjąć ten temat, który jest związany z hasłem pielgrzymki z Maryją do Wieczernika, a zatem z Maryją zbliżamy się do Eucharystii.
A skoro z Maryją zbliżamy się do Eucharystii, no to również ten temat związany z Eucharystią będzie poruszany przed każdą koronką do Bożego Miłosierdzia. I właśnie tej modlitwy koronki do Bożego Miłosierdzia nie brakło również i nam. Oczywiście ksiądz arcybiskup pielgrzymujący z grupą Świętego Józefa również podążał na tą modlitwę koronką do Bożego Miłosierdzia, która miała miejsce w Rudołowicach.
W Rudołowicach podczas poczęstunku obiadowego pielgrzymi pokrzepieni posiłkiem, potem podjęli modlitwę, jak Państwo dobrze widzą, wielkie skupienie na placu, osoby gotowe do podjęcia modlitwy. No i refleksja księdza Mirka Matei, proboszcza tej parafii, wieloletniego pielgrzyma grupy Marii, ale też pielgrzyma, który, jak sam powiedział, zaczynał swoje pielgrzymowanie z grupą świętego Wojciecha. Refleksja dotyczyła Komunii Świętej. No właśnie, nie zapominamy o Eucharystii, sięgamy po to, co zapisała siostra Faustyna i przed koronką do Bożego Miłosierdzia również te aspekty eucharystyczne będziemy rozważać. Stąd zapraszamy Państwa każdego dnia na godzinę czternastą pięćdziesiąt.
I oczywiście po koronce wszystkie grupy dalej wyruszyły w trasę i spotkały się, przynajmniej te grupy z Przemyśla i z Radymna, spotkały się tutaj w Pruchniku. Oczywiście to wejście do Pruchnika również było radosne. Najpierw weszła grupa świętego Józefa, która, można powiedzieć, bo dzisiaj chyba miała najkrótszą drogę. Wszystkich przywitał ksiądz proboszcz Pruchnika, ksiądz dziekan tego dekanatu, ksiądz Piotr Kandefer. Oczywiście ucałował na początku krzyż, a później wszystkich pokropił wodą święconą.
To piękny gest, który, który podejmują kapłani na drodze pielgrzymki, chcąc właśnie pokazać, że ten trud niech będzie też wzmocniony Bożą łaską. Gest pokropienia wodą święconą jest gestem nam bardzo dobrze znanym, przypominającym Chrzest Święty, bo z momentem Chrztu Świętego wyruszyliśmy w drogę, w drogę do nieba. I myślę, że to pielgrzymowanie tego pierwszego dnia jest taką szczególną drogą w stronę nieba. Idziemy do celu, jakim dzisiaj dla nas stał się Pruchnik i w taki sposób chcemy odkrywać piękno pielgrzymowania, które jest wpisane w nasze życie chrześcijańskie. Również o tym nie zapominamy podczas kolejnej pielgrzymki na Jasną Górę.
Po grupie świętego Józefa za chwilę do Pruchnika dotarły grupa świętego Kazimierza i świętego Jacka. I oczywiście nastąpiła później wspólna modlitwa w kościele, w kościele w Pruchniku, gdzie wszyscy się zgromadzili, gdzie mogli wspólnie razem się pomodlić na zakończenie tego dnia, a także odśpiewać apel jasnogórski.
Kochani, wiele się działo dzisiaj na pielgrzymim szlaku. Świątynia tutaj w Pruchniku zgromadziła wielu pielgrzymów. Piękny obraz, który zauważył ksiądz arcybiskup, obfitości właśnie tych, którzy wybrali się na pątniczy szlak. Piękna niedziela przeżyta przez naszych pielgrzymów. No i modlitwa za parafian Pruchnika. Jak ksiądz proboszcz zaznaczył, być może już za rok uda się przenocować tutaj w Pruchniku, aby iść dalej, iść dalej, bo jak sami wiemy, pielgrzymka nie ustaje, idziemy dalej. Jutro kolejne etapy podejmiemy sztafetowo, stąd noclegi w domach swoich prywatnych, a jutro wracamy na pątniczy szlak, aby iść dalej. My będziemy towarzyszyć Państwu już od rana z Brzozowa. Tam przekażemy transmisję, ze względu, że tamtejsza grupa Świętego Wojciecha przeżywa jubileusz, srebrny jubileusz, dwudziestopięciolecie swojego istnienia, więc na pewno jest to wyjątkowy czas, a później ruszymy w drogę. Stąd te elementy, które dzisiaj, również jutro z kolejnymi grupami będziemy przeżywać. Jak Państwu minął ten dzień z nami, można pozostawić swój komentarz, można pozdrowić, można udostępnić to nasze dzisiejsze spotkanie, tak abyśmy informowali innych, że jesteśmy wyjątkową rodziną, rodziną pielgrzymkową.
Przede wszystkim także zapraszamy wszystkich naszych drogich radiosłuchaczy, drogich telewidzów do odwiedzania naszej strony pielgrzymkowej. Tam możemy znaleźć właśnie różne relacje, wydarzenia, ale przede wszystkim zachęcamy do tego, żeby dołączyć do sztafety różańcowej, żeby dołączyć także do intencji. Można wpisać intencje w odpowiednim miejscu, które przez całą pielgrzymkę omadlamy. Można również wysyłać pozdrowienia dla poszczególnych grup, więc również serdecznie do tego zachęcamy.
Wiele się dzieje na Pątniczym Szlaku, ale wiele dzieje się też w Jarosławskim Opactwie. Tam dzisiaj sprawowana msza święta dla pielgrzymów duchowych w wieczornej porze o godzinie siedemnastej trzydzieści z księdzem Andrzejem Bienią, przewodnikiem grupy duchowych pielgrzymów, której patronuje błogosławiony ksiądz Jan Wojciech Balicki. Także to podsumowanie, które rozpoczyna nasze wieczorne rozmowy, a w końcu modlitwa różańcowa o godzinie dwudziestej piętnaście. Także ten dzień się jeszcze nie kończy. Pozostańcie Państwo z nami poprzez nasz kanał YouTube, poprzez stronę Fara T V, poprzez media społecznościowe, jak i też falę eteru Radia Fara. Bądźmy razem. Jeżeli Państwo chcą być na bieżąco informowani o tym, co się dzieje i nie zapomnieć, wystarczy zasubskrybować nasz kanał i być z nami w tym doświadczeniu pielgrzymowania, bo kolejna czterdziesta pierwsza pielgrzymka wyruszyła w stronę Jasnej Góry z naszej ziemi podkarpackiej i chcemy ją przeżywać pod wyjątkowym hasłem z Maryją do Wieczernika. Stąd niech ten wieczór spędzony z Maryją w Jarosławskim Opactwie podczas modlitwy różańcowej będzie oddaniem wielu spraw, intencji, które już nadpłynęły, tej, która może uprosić dla nas obfitości Bożych darów.
Więc dziękujemy za uwagę, za to nasze wspólne pielgrzymowanie w dniu dzisiejszym. Zachęcamy do tego wspólnego pielgrzymowania już jutro.
Pozdrawiamy serdecznie, życzymy pięknego wieczoru, no i jutro startujemy dalej. Jeżeli tylko Państwo podglądną nas z wysoka, bo mamy taką kamerę jeszcze dość wysoko ustawioną, mamy takie możliwości, to tutaj z placu dla Was machamy. Jeszcze mamy piękne widoki na niebo tutaj nad Pruchnikiem, a chcemy jeszcze Wam pomachać, także jak Grzegorz nam umożliwi wraz z Robertem, to wszystko będzie ujęte stąd. Pozdrawiamy serdecznie z naszą ekipą tutaj transmisyjną, pielgrzymkową, za kamerami Kinga i Jadzia, w wozie Robert i Grzegorz, więc w tym składzie towarzyszymy Państwu, a pozdrawiają Was szczególnie ksiądz Piotr Czarniecki
I ksiądz Robert Ryba.
Do usłyszenia i do zobaczenia. Szczęść Boże.